Witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kasia Kopyto i jestem tak przede wszystkim żoną tego cudownego faceta, który tam siedzi, którego zaraz <laughs> poznacie, ale też no, jestem psychologiem z zawodu, psychoterapeutą, na co dzień pracuję z pacjentami i to, co chciałam powiedzieć, to jestem też mamą takich trzech cudownych kobitek. Niektórzy z was właśnie może je znają, tak, to są przedstawicielki pokolenia Z, o którym tutaj dzisiaj już dużo słyszeliśmy i które mocno nas trenują na co dzień i więc dosyć dobrze, myślę, znamy sytuację tego pokolenia, ich przyjaciół, ich znajomych. Prowadzimy raczej dosyć otwarty dom, więc nie tylko to są nasze dziewczyny, ale też mamy kontakt z ich znajomymi, przyjaciółmi, co upatrujemy sobie za wielki zaszczyt, że chcą z nami rozmawiać, że chcą przychodzić i gdzieś widzą też w tym jakąś swoją wartość. Ale wiecie co, tak sobie myślę dzisiaj, bo ten mój temat jest trochę taki suchy i ja mam oprócz tego zdjęcia jest po prostu sam tekst i beznadziejne tutaj boomerskie slajdy, także się nie przejmujcie. <laughs> Nie jestem dosyć tutaj kreatywną osobą, wszystko jeszcze przede mną, także jest coś do zrobienia. Ale tak jak Ania mówiła, że to pokolenie Z ma przerąbane, to wiecie, ja sobie myślę tak, że my wszyscy mamy przerąbane. Dlatego, że my żyjemy w takim dziwnym świecie, że naprawdę tych zaburzeń, chorób psychicznych, dysfunkcji różnych jest tak dużo i naprawdę kiedyś tego nie było. I naprawdę my żyjemy w świecie, w którym my musimy na nowo się w tym wszystkim odnaleźć, nie tylko to pokolenie Z, ale my wszyscy. Po prostu to jest naprawdę bardzo ważne. I dzisiaj trochę chciałam, mam dosłownie, nie wiem, z 10 tych slajdów, 10 slajdów, także bardzo mało, ale chcę wam pokazać naprawdę, co powoduje, dlaczego mamy taki gigantyczny problem dzisiaj i dlaczego taka garstka ludzi, jak tutaj jesteśmy, nie wystarczy. My musimy naprawdę się rozrosnąć bardzo mocno, bo my mamy kupę roboty do zrobienia. Dobrze, to idziemy. Jest, słuchajcie, 6, tak jak dobrze widzę, 6 grup przyczyn zaburzeń psychicznych i każde z nich pokrótce opowiem, jedne tylko skrótowo, inne troszkę dłużej. Ale mamy do czynienia z przyczynami genetycznymi, rozwojowymi, chemicznymi, środowiskowymi, psychospołecznymi i kulturowymi. Nieźle, nie? Mówiłam, że będzie sucho. Dobra. Przyczyny genetyczne.
Wiecie, genetyka to nie jest moja mocna strona, no nie jestem tutaj wykształconym genetykiem, ale tak tylko chciałam wam powiedzieć, że tak, że to jest też ten poziom, który również może wpływać na różnorodne zaburzenia psychiczne. Geny mogą odpowiadać albo pojedynczo, ja wiecie, ja jestem laikiem, dlatego wybaczcie mi, ale też mogą różne kombinacje genów odpowiadać za wywołanie jakiejś choroby psychicznej. Co oczywiście nie jest taką, wiecie, determinantą, że jeżeli mamy tutaj takie geny, to już od razu ta choroba się nam pojawi. Nie, ale jest dużo większe prawdopodobieństwo i po prostu jeżeli mamy na przykład w rodzinie osobę, która jest obarczona jakimś zaburzeniem, no to musimy uważać, bo im więcej, słuchajcie, mamy osób, które niosą ze sobą jakąś chorobę, jakieś zaburzenie, tym większe jest prawdopodobieństwo, że ono może również dotknąć następnego pokolenia. I między innymi choroby, które mają ten taki punkt w genetyce, to jest między innymi depresja, choroba dwubiegunowa, schizofrenia, zaburzenia lękowe, zaburzenia neurorozwojowe, autyzm, ADHD i wiele, wiele jeszcze innych może być. To jest dopiero przed nami. My dopiero będziemy się tego uczyć, jak genetyka nas determinuje. Dobrze, następne zaburzenia są związane z tym, w jaki sposób my się rozwinęliśmy. Wszystko może być z naszą genetyką świetnie, ale już w życiu płodowym mogą oddziaływać na nas różnorodne czynniki poprzez choroby matki, poprzez jakieś niedotlenienia, zatrucia organizmu, gdzie już na tym etapie może dojść do jakiegoś nieprawidłowego poukładania się naszego ciała i w efekcie możemy doznać później w życiu późniejszym wyzwolenia jakichś zaburzeń psychicznych. Po urodzeniu również w zasadzie już sam poród też może być, no jest mocno traumatycznym wydarzeniem, gdzie czyhają na nas wielkie różne niebezpieczeństwa w postaci na przykład niedotlenienia. Ale później również każde wydarzenie traumatyczne, jakieś porzucenia, brak opieki w tych pierwszych chwilach życia, różne zaniedbania czy regresje rozwojowe, które są spowodowane też różnymi czynnikami, które jakby opóźniają ten nasz rozwój. To summa summarum będzie mogło wpływać na właśnie zaburzony rozwój i rozwój sfery psychicznej. Następne przyczyny to są przyczyny chemiczne. Tutaj też bardzo szybko, wiecie, no to jest oczywiste, po prostu każda sytuacja, w której my mamy narażenie na działanie substancji szkodliwych, może wpłynąć na różne struktury, czy naszego układu nerwowego, czy po prostu poprzez zadziałanie na przykład alkohol, nikotyna czy energetyki mogą spowodować wejście w metabolizm komórkowy i po prostu uzależnić nas od jakiejś substancji, co oczywiście będzie miało no, oczywisty wpływ po prostu na naszą psychikę. Przyczyny kulturowe. Już teraz troszeczkę dłużej możemy się nad tym zatrzymać, ale zobaczcie, w jakim świecie my żyjemy. Żyjemy w świecie, gdzie mamy do czynienia z wielkimi migracjami społecznymi, gdzie czasami całe rodziny wyjeżdżają z jednego miejsca do drugiego, gdzie nagle jest przerwany ciąg społeczny, tak? Gdzie dziecko w jednej chwili traci wszystkich swoich przyjaciół, traci znane miejsca i musi odnaleźć się w zupełnie nowej rzeczywistości. Mogą też być, słuchajcie, migracje niepełne, to znaczy wtedy, kiedy wyjeżdżają tylko rodzice. Jedno albo dwoje rodzice i młode pokolenie pozostaje pod opieką babci, cioci. Jest to sytuacja bardzo no, niesprzyjająca budowaniu głębokich relacji, które dzieciaki tak bardzo potrzebują. Żyjemy w czasach, słuchajcie, gdzie mamy wyjątkowo mocne przekazy kulturowe. Przez to, że mamy tak, te media tak się bardzo wdarły do naszego życia, że one są w każdej naszej kieszeni, że my nie możemy, wiecie, gdzieś przyjechać do domu, siąść sobie przed telewizorkiem, włączyć i jak są reklamy, to sobie wyłączymy. Nie, one po prostu są ciągle z nami, cokolwiek nie chcemy sprawdzić, one po prostu nam się wdzierają. I te przekazy nie jesteśmy w stanie nad nimi zapanować. Ani my, <laughs> ani co dopiero pokolenie Z. I myślę tutaj o takich, wiecie, przekazach, które promują wygląd, kult wyglądu, kult szczupłości, młodości, siły fizycznej, czy kult osiągnięć. Zresztą ludzie o tym mówią, że oni są po prostu tak bardzo stymulowani do tego, że musisz coś osiągnąć, musisz, musisz gdzieś, musisz, musisz, musisz. Oni bez przerwy właśnie o tym mówią, ale wiecie co, tak naprawdę nas to też dotyczy, że my też jesteśmy obarczeni, my starsze pokolenie też jesteśmy tym obarczeni i przez to nie jesteśmy czasami, wiecie, w stanie zobaczyć tego, jaka jest prawdziwa rzeczywistość.
Media jeszcze robią jedną rzecz, mianowicie niesamowicie angażują naszą uwagę, przez co bardzo dużo z nas i dużo również młodych ludzi ma trudności z koncentracją uwagi, dlatego że ta uwaga jest pstryk, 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 jest przełączana natychmiast. My się uczymy tego, że my nie potrzebujemy długo skoncentrować uwagi na danym zadaniu, bo zaraz jest następna treść, następna treść, następna treść. Przez to nasz układ nerwowy uczy się tego, że nie musi się koncentrować. I później mamy problemy z nauką, problemy ze skupieniem się na jakiejś pracy. Również, słuchajcie, mamy do czynienia z celowym wpływem manipulacyjnym, gdzie mamy, wiecie, wpływ reklam, no i czasami my sobie zdajemy sprawę z tego, no bo to jest, wiecie, jeżeli jesteśmy w jakiś sposób chociaż troszeczkę gdzieś tam mamy tą w głowie poukładane, to rozpoznajemy to, że a to jest takie manipulacyjne. Ale wiecie, no tam po drugiej stronie siedzą ludzie, którzy naprawdę starają się, żeby zrobić to tak, żebyśmy tego nie wyłapali. I są również grupy o określonej ideologii, które również mają różnorodne cele do zrealizowania i oni je realizują za pomocą mediów. Więc nie tylko my musimy bardzo uważać, ale też musimy uczulać nowe pokolenie do tego, żeby zwracali uwagę na przekazy manipulacyjne. Dlaczego? Dlatego, że to im po prostu miesza w głowach i powoduje, że oni czują się bardzo mocno zagubieni albo że czują, że właśnie muszą gdzieś podążać w jakimś kierunku, albo czują się, że są kompletnie nierozumiani, bo się nie odnajdują w tym świecie. W przyczynach kulturowych wypisałam również konflikty społeczne i polityczne. Wiecie, to często też obserwuję, że ludzie się angażują dopiero wtedy, kiedy dzieją się takie rzeczy jak na przykład wojna. Wtedy oni się jakoś otwierają, angażują, widzą gdzieś też swoją rolę do tego. Ale na co dzień oni widzą, że ten świat gdzieś biegnie obok nich. Dzieją się różne trudne rzeczy, ale oni mają poczucie, że oni nie mają na to wpływu. I przez to mają takie wrażenie, i być może część z nas też, że jesteśmy spychani na taki margines życia, na margines jakiejś bierności. Czujemy się, że albo oni też, właśnie pokolenie Z, czuje się, kurczę, my jesteśmy niepotrzebni, my jesteśmy, tutaj coś się dzieje poza nami, my nie mamy na to wpływu. Wypisałam tutaj też ostatnią taką rzecz, to znaczy brak wystarczającego dostępu do opieki zdrowotnej. Wiecie, my z mężem, jedna z naszych prac jest na, wiecie, normalnie pracujemy w Lublinie, pracujemy też online, ale mamy też takie doświadczenie pracy w bardzo małej miejscowości na północy naszego regionu, gdzie Powstała poradnia zdrowia psychicznego i mamy doświadczenie pracy, słuchajcie, z ludźmi, którzy gdyby nie ta przychodnia, to absolutnie nie mieliby dostępu do tego typu usług. To jest coś niesamowitego. Ile takich miejscowości jest, gdzie nie ma takich, wiecie, miejsc, gdzie ludzie, którzy naprawdę gigantycznie cierpią, gdzie są pozbawieni właśnie możliwości zareagowania na swoje życie, ile ich takich ludzi jest? Wiecie, nasze Psychoforum jest kroplą w morzu potrzeb. My musimy się rozrosnąć, bo my naprawdę mamy kupę roboty do zrobienia, bo system jest niewydolny, więc być może też po prostu za pomocą naszego działania w służbie i działania tak jak tutaj jesteśmy, możemy coś właśnie zrobić. Dobrze, następne przyczyny środowiskowe. Dwie ostatnie, myślę, że tu będą dwie najważniejsze grupy. Pierwsze, dynamiczne zmiany środowiska naturalnego, ocieplenie klimatu, zniszczenie środowiska. My dopiero jesteśmy na początku tego, co może się wydarzyć i młodzi ludzie o tym mówią. Zniszczyliście nam środowisko. Co my mamy z tym zrobić? Jak my mamy się w tym wszystkim odnaleźć? A z drugiej strony też pozostaje ta bierność. No już jest tak źle, że w zasadzie nie ma możliwości, żeby cokolwiek z tym zrobić. Te ekstremalne zjawiska pogodowe, które się dzieją. Wiecie, niepewność tego, co się za chwilę wydarzy. Czy my w ogóle będziemy mieć jeszcze zimę, czy za chwilę nie będzie jakiejś gigantycznej, wiecie, burzy, która zmiecie nasze domy. To są realne zagrożenia, które na nas wpływają. No i słuchajcie, rodzina. Napisałam niewłaściwe warunki rodzinne, trudności w rodzinie, problematyczne relacje, brak wsparcia, brak lub zaburzona komunikacja interpersonalna. Ale to jest, słuchajcie, temat, w którym w zasadzie mogłabym mówić na godzinę albo i dłużej, bo rodzinę mamy w bardzo głębokim kryzysie dzisiaj. W bardzo głębokim kryzysie. Nawet nie wiem, od czego tutaj zacząć. Ale dobrze, zacznijmy od tej komunikacji. My się, słuchajcie, my mówimy różnymi językami. My siebie nie rozumiemy. My nie zadajemy sobie pytań. My żyjemy obok siebie w jakimś pędzie, gdzie załatwiamy różne sprawy, ale my nie widzimy tego drugiego człowieka. Zatrzymajmy się, zobaczmy, zapytajmy. Nie musimy, wiecie, lecieć gdzieś po kolejne rzeczy. Naprawdę to jest coś, co jest absolutnie najważniejsze. Żeby zbudować zdrową rodzinę, która jest, słuchajcie, to jest, my największy na to wpływ powinniśmy położyć, dlatego że to ma największe odzwierciedlenie na, wiecie, ujawniania się na przykład zaburzeń psychicznych, które mają jakieś tendencje gdzieś tam w podłożu genetycznym. Jeżeli będziemy mieć zdrową rodzinę, to po prostu one się mogą nie pojawić, albo jeżeli się pojawią, to będą mieć łagodniejszy przebieg. To są, słuchajcie, są dwie takie rzeczy.
To jest czas i to jest uważność. I dziewczyny o tym mówiły wspaniale. To jest coś, czego potrzebuje młode pokolenie, ale to jest też coś, co potrzebują nasze rodziny. To jest po prostu czas, jakościowy czas, który możemy spędzać i uważność na siebie nawzajem, na widzenie swoich potrzeb, na rozumienie emocji, na wyrażanie siebie, na wyrażanie swoich emocji i na przyjmowanie tych emocji innych członków naszej rodziny. Dobrze, szkoła. Następne mogłabym tutaj też dużo mówić, bo nie wiem, może niektórzy z was wiedzą, jestem bardzo dużym antysystemowcem. Uważam, że to jest jakieś nieporozumienie, że żyjemy w czasach, gdzie po prostu mamy szkołę o zasadach z czasów zamierzchłych pruskich, a żyjemy w czasie, gdzie po prostu sztuczna inteligencja może nam napisać, wiecie, pracę i gdzie może w sekundę możemy znaleźć każdą odpowiedź, a my się nadal uczymy jakichś regułek. No, szkoła powinna uczyć zupełnie czegoś innego. Powinna, wiecie, powinna być uczona różne zasady psychoedukacyjne, tak, tego jak budować relacje, jak nawiązywać relacje, jak właśnie w świecie emocjonalnym się poruszać, jak rozwiązywać konflikty, jak podejmować decyzje i tak dalej, i tak dalej. Jak na przykład analizować źródła, które są wiarygodne, które nie są wiarygodne, jak prowadzić analizy, jak prowadzić jakieś dedukcje, prawda? Tego jest bardzo mało. Jak pracować w grupie, tak? My ciągle żyjemy w systemie, który jest nastawiony na rywalizację, na porównywanie, na ocenę. Coś, co jest kompletnie szkodliwe dla młodych ludzi. Natomiast ta szkoła, która dzisiaj jest, jest źródłem wielu traum dla ludzi, gdzie oni czują się niewidziani, nierozumiani, gdzie często doświadczają przemocy nie tylko rówieśniczej, ale również ze strony nauczycieli. I wiecie, to naprawdę nie jest rzadkie, kiedy ja w gabinecie słyszę, że jakiś nauczyciel wziął kogoś na środek i go naprawdę zawstydził, nakrzyczał, gdzie po prostu jest ta przemoc, słuchajcie, na co dzień. Nasze dzieciaki doświadczają przemocy w szkole na co dzień. Taka jest niestety smutna nasza prawda. I doświadczają, wiecie, jeszcze jednej rzeczy. Doświadczają naszej bezradności, to znaczy naszej bierności, że my nie idziemy i nie walczymy po prostu jak lwy o te nasze dzieciaki. Często to słyszę. Nie, no mama poszła mama, tak, rozmawiała mama, ale to nic nie dało, tak? To już jak mama poszła, no to już jest, dziecko już jest w miarę wsparte, ale jest tego za mało. Niewłaściwe, słuchajcie, warunki społeczno-ekonomiczne, niski status społeczno-ekonomiczny, ubóstwo i brak dostępu do zasobów. I to też jest nasza rzeczywistość, w której żyjemy. Nie wszyscy mają wystarczający dostęp do zasobów, które są im potrzebne do tego, żeby osiągnąć odpowiednie poziom rozwoju takiego, jaki by chcieli. Więc rodzi to naprawdę taki dyskomfort i zróżnicowanie społeczne, które też młodzi ludzie bardzo boleśnie odczuwają, że mnie na to nie stać, ja nie mogę pojechać na takie wakacje. Widzę tutaj, że moje koleżanki, koledzy jeżdżą na super wakacje, a ja nie stać mnie, nie mogę. I to też wpływa na psychę. Mhm. Słuchajcie, przyczyny psychospołeczne to już będą ostatnia grupa. I dziewczyny trochę też już o tym mówiły, że dzieciaki doświadczają braku wsparcia społecznego, oczywiście na swoim poziomie. Doświadczają izolacji, braku przynależności grupowej, samotności. To jest źródłem okropnego cierpienia dla nich. Oni czują się wyautowani, po prostu wyautowani. Też dziewczyny o tym mówiły, szczególnie Ania mówiła o tym, że są tubylcami, tak, jakimi cyfrowymi tubylcami. Tak, ja to nazwałam, że oni mają podwójne kanały komunikacji. Mają ten, wiecie, oni znają ten nasz system komunikacji, w którym rozmawiamy, w którym się widzimy, w którym gdzieś tam mówimy głośniej, ciszej, szybciej, wolniej. Ale oni mają też zupełnie inny kanał komunikacji, właśnie ten cyfrowy, gdzie on jest bardzo specyficzny, gdzie jest skrótowy, gdzie jest zwykle tekstowy, gdzie jest pozbawiony kontekstu mowy pozawerbalnej. Więc on jest bardzo ubogi i umożliwia interpretację często przeciwko sobie. Ciężko jest im się odkleić od tego, oni się muszą dopiero nauczyć, że ja nie muszę tego wszystkiego brać do siebie, że to, co jest napisane, niekoniecznie może znaczyć to i to. Więc znowu dochodzimy do konkretu, do znaczenia przekazu, który jest istotą tutaj w komunikacji. Negatywne doświadczenia traumatyczne, wypadki, straty, zerwane relacje, doświadczenia przemocowe, przewlekły stres szkolny. Jednym z większych źródeł cierpień dla młodych ludzi są nieporozumienia w relacjach, zerwane relacje. Oni nie wiedzą dlaczego. Dlaczego ta dziewczyna się już do mnie nie odzywa? Dlaczego to już nie działa? Co ja zrobiłam? I najczęściej idzie to wiecie, w kierunku obwiniania siebie i powodowania, że czuje się źle i czuje się nieważne. Słuchajcie, brak równowagi między pracą a życiem prywatnym. Brak równowagi między szkołą, między nauką a odpoczynkiem, a tym, żeby się pobawić, żeby być ze sobą, żeby mieć czas dla siebie. Słuchajcie, żyjemy w czasach, gdzie ludzie są naprawdę bardzo przeciążeni. I młodzież oprócz szkoły i oprócz tych, no, miejmy nadzieję, już byłych zadań domowych, Ma jeszcze mnóstwo różnych czy korków, czy dodatkowych zajęć, chcieliby się rozwijać i oni po prostu padają ze zmęczenia. Oni nie mają czasu, żeby się zastanowić nad sobą i żeby gdzieś zobaczyć, kim tak naprawdę są i gdzie chcą iść. Słuchajcie, mamy też do czynienia z czymś takim jak zaburzenia odporności psychicznej, bo człowiek oprócz miłości, oprócz wsparcia potrzebuje również granic, potrzebuje konsekwencji, potrzebuje, żeby jego odporność psychiczna wzrastała, potrzebuje przechodzić trudności. My też nie możemy chronić, wiecie, młodych ludzi przed tym, żeby tylko ich życie dywanikami gdzieś tam wykładać, żeby sobie nie uranili stopy. Oni potrzebują też wiedzieć, że mogą przechodzić trudności, bo to wzmacnia ich siłę, wzmacnia ich osobę i daje informację, że ja sobie daję radę. Także to jest też bardzo, bardzo potrzebne. A mamy z tym kłopot, bo wiecie, często jest tak, że rodzice chronią dzieci przed konsekwencjami. Mało tego, odrabiają za nich prace domowe, chronią je przed właśnie jakimiś odpowiedzialnościami, robiąc to za nich. No i oczywiście i ostatni punkt, brak lub zaniżone poczucie własnej wartości, poczucia wpływu i samoakceptacji. To jest coś, co jest zarówno przyczyną, jak i skutkiem różnych rzeczy. Jest to duży oczywiście worek, o którym można by gigantycznie mówić, co wcześniejsze też te rzeczy mają oczywiście na to wpływ. I jeszcze zapomniałam o jednej rzeczy, że mamy jeszcze coś takiego jak przekonania wzmacniające zaburzenia. I to już są przekonania, które mogą bardzo mocno dotyczyć naszych środowisk chrześcijańskich, na przykład takich, że zaburzenia psychiczne dotyczą ludzi niedojrzałych lub o słabej wierze. Nie? Jeżeli ktoś jest mocny, to nie może zachorować na depresję czy na jakieś zaburzenia lękowe. Korzystanie z pomocy specjalistów dowodzi nielojalności wobec Chrystusa. Tak? Że no dobra, no skoro jestem nawet chory, skoro coś mi się zadziało, to po prostu nie wiem, muszę się pomodlić i to już powinno przejść. No niekoniecznie. Czasami Bóg nas tak prowadzi, że prowadzi nas przez stomatologa, ortopedę albo psychologa czy psychiatrę. Osoba wierząca nie powinna stosować leku. To ja proponuję, żebyśmy to rozszerzyli nie tylko na leki psychiatryczne, ale również na leki przeciwbólowe, przeciwnadciśnieniowe i nie wiem, przeciwcukrzycowe czy antybiotyki. Okay. Leki to leki, tak? Jeżeli lekarz danej specjalizacji uznaje, że to jest coś, co ma nam pomóc, to po prostu mamy je brać i tyle. Do uzdrowienia powinna wystarczyć modlitwa. Modlitwa oczywiście, w każdym momencie, ale czasami Bóg nas tak prowadzi, że potrzebujemy czegoś jeszcze, potrzebujemy drugiego człowieka, potrzebujemy leków, potrzebujemy przejść jakiś kawałek drogi. Także naprawdę mamy przekichane, słuchajcie, mamy przekichane, jest strasznie dużo. Ja wiem, że to jest taki trochę depresyjny ten mój wykład, no ale co zrobić?
Tak, mam nadzieję, że po prostu nie zostaniecie straumatyzowani tymi treściami. <laughs> Bardzo dziękuję wam za uwagę. I naprawdę, jeżeli dostrzegacie gdzieś jakiś wpływ jakichś czynników u siebie czy gdzieś u swoich bliskich, no to co zrobić? No, trzeba się za to zabrać, żeby po prostu sprawdzić, czy te przyczyny gdzieś nie wywołały czegoś, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby czegoś nie zaniedbać. Dzięki i przekazuję.